Czasami można pomyśleć, żeby zrobić komuś mały prezencik. I można do tego wykorzystać małe pudełeczko i można wstążkę na to pudełeczko ulokować za pomocą kleju. Można zrobić jakąś fajną, fantazyjną wstążkę. Odpowiednio tutaj ją wykonać, skomponować i nakleić na pudełeczko kleikiem. O, w ten sposób. Zaprezentuję. I potem naklejamy tą wstążkę na pudełeczko. I wyjdzie mały upominek. Fajny. Koniec transmisji.